Siema, siema. Jestem Jeżu, a ze mną jest...
Hitman.
No. No więc gram sobie Modi i Nanę, pierwszy odcinek, bla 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 bla, na moim kanale. Dobra, nieważne. Mm.
Jesteśmy po przerwie czterogodzinnej chyba.
<laughs> No właśnie, już próbowaliśmy nagrać wcześniej odcinek. <laughs> To chyba więcej niż cztery godziny.
A niestety nie udało się.
Czekaj.
Pójdziesz, gdy tylko skompletujesz ekwipunek. W tobie cała...
Po siedmiogodzinnej.
O ja.
Siema.
Ach, to ty.
Nara. Nara. A, wpadłem do pieca prawie. Z lawą. Modi i Nana to moi kochani widzowie. Nie jest ym, gra z dobrą grafiką. Sami widzicie. Ale dobra. No, panie Hitman, proszę nam zadać jakiś temat. Na przykład coś zapowiedzieć o Minecrafcie, czy coś.
Hmm. Ja z moim tatą i z kolegami czekamy i z moim bratem czekamy, aż do Minecrafta doda, da, dodadzą konie. Będzie lepiej się jeździło, bo na świni to jest.
<laughs> O, na świni jeździć, wolno strasznie.
I wiocha.
No właśnie, wiocha. Widziałeś na Skype'ie, yy, na Skype'ie moje nowe zdjęcie?
Kowal się...
No, takie jakieś dziwne.
Sam robiłem.
Jak?
Na Paincie.
Aha. Dziwne. Takie, takie.
Teraz w ogóle niedługo zrobię odcinek z moimi trollowanymi zdjęciami. Muszę ich jeszcze porobić, bo mam dopiero dwa, nie? No i z tymi trollowanymi zdjęciami. I w opisie mm, będzie link do ściągnięcia moich zdjęć na tapety. No bo ja już mam y, tego, co mam na Skype'ie, to ja mam na tapecie. O, a właśnie tutaj, moi widzowie, jest wieża. Wieża, wielka wieża. No i mogę zrobić. A nie. <laughs> To nie ten poziom.
A i polecam widzom e, grę G T A cztery i Sniper Elite dwa. Albo najlepiej V dwa.
No, widzowie, zagrajcie. Hitman nam poleca.
Albo najlepiej Hitmana Rozgrzeszenie. Mój tata już przeszedł. Można sobie ściągnąć za darmochę. Ale wtedy nie masz, nie możesz kupować broni w sklepach. I taki, no, trochę ograniczony jest, ale można grać fajnie. Mój tata ma
Czekaj, a ten Hitman twój to od czego jest?
takie gry.
A czekaj, jesteś Hitman. Hitman, a wypadłem, dobra. No, na tej wieży nic nie ma. Oho, czekaj, czekaj. Ym. No to ja idę do tego dziadka. I przejdę poziom. Czekaj, to dzisiaj nagrywamy pierwszy i drugi poziom. To jeszcze muszę przećwiczyć grę na trzecim, żeby nie było wiochy. Y, to jutro, nie? No. <laughs> Opowiadaj, dziadku!
Nie wiem, ale o czym mam.
Czekaj. Dobra.
Mogę powiedzieć coś do mikrofonu mojego osobistego. Pikachu!
<laughs> Co ty z tym masz? O właśnie, tutaj w Modi... A! W Modi Nana jak wskoczę do wody, to od razu się za... zabijam.
Kiepsko.
No, tak jakby się duszę. Kiepsizna. A! Wpadłem do wody, się duszę. A, może się... Jeszcze mam dwa serduszka i jedną kropkę. Pff. Hmm. Musisz sobie kupić Modiego i Nanę. No bo... Mm. Przygody Modiego. Piękna nazwa. Czy jaka ta nazwa tej serii? To teraz może omyślimy nazwę serii, co?
Boom headshot.
Nie. To już Modi i Nana bardziej. Czekaj. Modi i Nana, myślnik, przygody Modiego. Myślnik. Widzę, chyba do Growala przyszedł już ten facet. No nie. Pewnie, że tak.
Wiesz co?
Pewnie, że tak. Już idę tam, idę tam. Idę, idę. Gdzie, gdzie, gdzie tu jest ten wiatrak?
Modina to taka fajna gra nawet.
Ty wiesz? Wiesz, co to za gra?
No, przed chwilą sprawdziłem, no. A ja sobie oglądam G T A cztery.
Pff.
No to znaczy, no ja mam, ale pff, musiałbym od nowa zainstalować, bo mama kliknęła przyciski, wszyst-, wszystkie systemy wszyściusieńko wykasowało z ma-, ten, z komputera.
Dziękuję bardzo. Przykro mi.
Niechcący kliknęła, no i <sighs> mi się odinstalowało, ale ja tak to kupiłem, nie?
Czekaj, jak tą skrzynię się... Pff, ta skrzynia oddycha. Ja cię. O, pierdzenie.
To nie jest hobo.
Aha, też grałeś w Hoba.
Mhm.
Kto nie grał? Dobra, czekajcie, czekajcie.
Moja siostra, która ma dopiero dwa latka.
Ostatnio uczyłem mojego brata, jak się obsługiwać z grą Hobo. Chodzić, na wszystko sikać, srać i żygać. <laughs> I wszystkich zabijać.
I smarkać.
Czekaj, którym guzikiem? O. Kacz, no. Ja. No nie. No. O, a może z tobą w chacie jeszcze da się pogadać?
Witaj. Cieszę się, że namówiłeś mnie do powrotu. Tutaj na pewno bardziej pomogę wiosce.
Jeszcze coś?
Witaj.
Hmm.
Dobra, do tego.
Wybacz mi, ale muszę wracać do pracy.
Mm. Trochę teraz tak mi klawisze uciekają, bo tak jestem przyzwyczajony do klawiszów Minecrafta. We myszka. A tutaj jest strzałeczki, myszka. Yeah. A ty w ogóle... Czekaj. A ty w ogóle grałeś kiedyś w Modiego i Nanę?
Nie.
No, otwórz mi tą skrzynię.
Teraz to jest ten.
Eee, nie, nie. No, otwórz mi tą osraną skrzynię. Może? Jak nie? Ja cię do sądu pozwę, ty. Dupo jedna. No otwórz mi tę zasraną skrzynię. Tam jest mój miecz. A nie no.
Porozmawiaj z mieszkańcami.
Pan.
Jesteś gotowy do podjęcia treningu? Hm, wspaniale. Ale, ale, nie masz przecież całego ekwipunku. Wróć do mnie, gdy skompletujesz wyposażenie.
Przepraszam, to na chwilkę, widzowie.